Cześć, z tej strony edytująca Marta z przyszłości i chciałam Wam powiedzieć, że materiał, którego za chwilę wysłuchacie, powstał na potrzeby moich zajęć. Bo być może wiecie albo i nie wiecie, <laughs> ale ja nadal studiuję. Jestem na trzecim roku dziennikarstwa, a w tym roku kończę. I zawsze, jeżeli mamy jakieś takie dłuższe zadania projektowe, no to staram się gdzieś ten temat tatuażu do nich przemycić. Jestem tak zafiksowana na tym punkcie, że pewnie moi wykładowcy mają już powoli tego dosyć. Ale w każdym razie, nie przedłużając, żebyście wiedzieli, chciałam zamieścić taką informację na wstępie, więc no, mam nadzieję, że ten materiał się Wam spodoba. Bardzo, ale to bardzo serdecznie chciałam z tego miejsca podziękować Sylwii Keroince, właścicielce studia Just Ink z Warszawy, która udzieliła mi odpowiedzi na moje pytania i dzięki której mogłam ten krótki reportaż zmontować. Więc jeszcze raz Ci dziękuję, kochana, i zachęcam Was do odwiedzenia jej mediów społecznościowych. Linki oczywiście znajdziecie w opisie pod spodem. Epidemia. Słysząc to słowo, większość z nas myśli zapewne o własnym zdrowiu oraz jego potencjalnym zagrożeniu. I słusznie, jednakże we współczesnym świecie każdy stan uniemożliwiający normalne funkcjonowanie musi zostać dokładnie zdefiniowany przez prawo, aby aparat rządowy mógł zastosować odpowiednie procedury. Przynajmniej w teorii.
Wspólnie z ekipą ze studia stwierdziliśmy, że nie chcemy narażać siebie i innych. Czytałam już wiele komentarzy w internecie na ten temat i bardzo wiele osób uważa, że jesteśmy nieporadni, nie potrafimy zarządzać biznesem, skoro zamykamy coś bez nakazu, ale dla nas bezpieczeństwo jest po prostu najważniejsze.
trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego roku polski rząd wydał nakaz, na mocy którego wszystkie zakłady fryzjerskie, kosmetyczne oraz salony tatuażu i piercingu zostały zamknięte do odwołania. Epidemia wirusa należącego do grupy koronawirusów, dotychczas nieznanego medycynie, rozpoczęła się w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku w mieście Wuhan w prowincji Hubei w środkowych Chinach. Patogen, nazywany przez badaczy SARS-CoV dwa, wywołuje ostrą chorobę zakaźną układu oddechowego o nazwie COVID dziewiętnaście. U większości pacjentów przebiega ona bezobjawowo, co niestety znacznie przyspiesza rozprzestrzenianie się wirusa.
i usypia naszą czujność. A konsekwencje takich zaniedbań oddziałują błyskawicznie na wszystkie sfery naszego życia. Uśmiercają nie tylko tysiące osób, w pierwszej kolejności tych z grupy podwyższonego ryzyka. Doprowadzają także do stopniowego, powolnego wyniszczenia gospodarki i upadku wielu przedsiębiorstw.
Żadne znane mi studio raczej nie zamierza się zamknąć, ale też w sumie nie rozmawiałam z innymi na takie tematy. Jednak widziałam kilka ofert, gdzie ludzie wyprzedają swoje studia, wyprzedają całe zaopatrzenie, meble i tak dalej. No i myślę, że to były studia, które nie miały powiedzmy zapisów trzy miesiące w przód, minimum, tak jakby. Więc myślę, że jednak epidemia może troszeczkę zweryfikować ten rynek.
Branża tatuażu w Polsce rozwija się bardzo dynamicznie. Spacerując ulicami nieco większych miast, trudno nie natknąć się na szyld z nazwą nawiązującą do angielskich słów tattoo czy ink. Są to zarówno małe, jednoosobowe pracownie, jak i salony posiadające kilka oddziałów na terenie całego kraju. Niemal każdy może zarejestrować swoją działalność, rozpoczynając tym samym karierę tatuatora, gdyż zawód ten nie wymaga ukończenia wyższych studiów, czy nawet specjalnych kursów kwalifikacyjnych. Dlatego właśnie popularność i prestiż danego lokalu wynika z umiejętności pracujących w nim artystów.
Zakładanie działalności w tym przypadku raczej nie różni się za bardzo od innych profili. Nie potrzeba żadnych certyfikatów, tak jak to jest chyba w Wielkiej Brytanii, tak mi się wydaje. Nie trzeba mieć też żadnego wykształcenia artystycznego, więc tak naprawdę tatuażystą może zostać każdy. Zdecydowanie zakładając studio trzeba liczyć się z tym, że potrzebny jest spory wkład własny. Um, Uważam, że wszystko zależy tak naprawdę od miasta, w którym ma być salon, wystroju i ewentualnych zmian w lokalu. I też nie wiem, czy salon może ubiegać się o dofinansowanie, ale moim zdaniem osoba, która otwiera studio, powinna być na tyle zdeterminowana i powinna posiadać wiedzę, że studio bez odległych terminów raczej może nie przetrwać, że powinna tak naprawdę liczyć głównie na siebie, a nie myśleć o dotacjach, które oczywiście nie są złe, ale no jednak uważam, że to jest na tyle dziwna branża, że powinno się bardziej liczyć na siebie.
Środowisko tatuatorów jest naprawdę wyjątkowe. Wymyka się wszelkim schematom, fascynuje, zaskakuje, codziennie na nowo. Tę branżę tworzą ludzie, wirtuozi, artyści z własną wizją. Każdy z nich, choć para się tym samym rzemiosłem, osiąga zupełnie inne, niepowtarzalne efekty. Dlatego właśnie entuzjaści tej sztuki są gotowi przejechać dziesiątki kilometrów, aby później przez resztę życia nosić na skórze wzór zaprojektowany specjalnie dla nich przez tatuatora, którego talent cenią sobie najbardziej.
Branża tatuatorska jest na tyle hermetycznym środowiskiem, że każdy prędzej czy później zacznie się po prostu kojarzyć albo ze sobą przyjaźnić. Ja osobiście staram się jedynie utrzymywać kontakty z osobami pozytywnymi, którzy mają łeb na karku, choć wiem, że istnieją tacy, którzy jednak patrzą na innych z góry, ale myślę, że tak jest w każdym innym zawodzie. Cieszę się, że w dobie epidemii tatuażyści połączyli siły i wspólnie próbują walczyć o wspólne dobro.
Jednak epidemia nie oszczędza nikogo. Poddaje próbie wiele często specjalistycznych profesji, weryfikując konieczność ich istnienia. Nakazy rządowe, które priorytetyzują ochronę zdrowia i życia, uderzają we wszystkie sektory gospodarki.
Każda działalność jest uwzględniona w planie tarczy antykryzysowej. Jednak tak naprawdę wydaje mi się, że główne założenie tej tarczy to jest umorzenie zusu i ewentualne postojowe, na które złożyliśmy wniosek, ale nie wiemy, czy tak naprawdę to dostaniemy, bo już minął chyba tydzień. Z zusem w sumie też nie wiadomo co i jak, ale no jesteśmy dobrej myśli i mamy nadzieję, że po prostu jednak ZUS nam umorzą.
Oczywiście w obliczu zagrożenia nowym wirusem, stanowiącego globalny problem, izolacja jest najskuteczniejszą metodą walki. Jednakże izolacja nie ozdrowi chorych. Izolacja nie jest lekiem, a stanem nadzwyczajnym, który umożliwia nam przetrwanie. A przecież żaden stan nie trwa wiecznie. Prawda?